Katarzyna Zillmann nagle zniknęła, a powód jest poważniejszy, niż ktokolwiek myślał. U progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Katarzyna Zillmann, jedna z najbardziej charyzmatycznych, autentycznych i bezkompromisowych postaci polskiego sportu, przechodzi przez wyjątkowo intensywny, a zarazem niezwykle trudny etap swojego życia. Choć toruńska wioślarka przez lata przyzwyczaiła kibiców do walki o najwyższe cele na wodzie, czego ukoronowaniem był srebrny medal olimpijski w Tokio, tym razem musiała zmierzyć się z przeciwnikiem, którego nie da się pokonać jedynie siłą mięśni i hartem ducha. Gwałtowna zimowa infekcja, która w ostatnich dniach zbiera potężne żniwo, nie oszczędziła nawet wicemistrzyni olimpijskiej, całkowicie wyłączając ją z życia publicznego i aktywności treningowej. Wstrząsające, choć ubrane w charakterystyczny dla niej wisielczy humor wyznanie o słyszeniu orszaku anielskiego podczas krytycznej nocy, wywołało natychmiastową falę niepokoju i setki komentarzy wsparcia od fanów. Jednak to nie tylko stan zdrowia sportsmenki rozpala emocje opinii publicznej. W tle majaczą fundamentalne zmiany w jej życiu osobistym oraz coraz śmielsze plotki o nowej relacji, która miała narodzić się na tanecznym parkiecie. Kariera Katarzyny Zillmann to fascynująca opowieść o determinacji od pierwszych chwytów wioseł w dwa tysiące dziewiątym roku, przez studia socjologiczne na U M K, aż po dwukrotne Mistrzostwo Świata Młodzieżowców i seniorskie złoto w dwa tysiące osiemnastym roku. Jednak po olimpijskim sukcesie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Zillmann stała się kimś znacznie więcej niż tylko utytułowaną atletką. Stała się odważnym głosem mniejszości, twarzą ważnych inicjatyw społecznych i barwnym ptakiem polskiego showbiznesu. To właśnie spektakularny udział w programie Dancing with the Stars, Taniec z Gwiazdami, otworzył w jej życiu zupełnie nowy rozdział, który u progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zdaje się osiągać punkt krytyczny. Po oficjalnie potwierdzonym rozstaniu z wieloletnią partnerką, oczy wszystkich internautów i dziennikarzy plotkarskich zwróciły się na jej niezwykle bliską relację z Janią Lizer. Wspólne gotowanie podczas instagramowych transmisji na żywo, wymowne spojrzenia na zdjęciach z gali mistrzów sportu i fakt, że obie panie niemal w tym samym czasie zakończyły swoje poprzednie, długoletnie związki, stały się paliwem dla spekulacji, których żadna z nich mimo rosnącej presji nie zdecydowała się dotąd jednoznacznie uciąć ani potwierdzić. W momencie, gdy medialna gorączka wokół jej życia prywatnego i domniemanego romansu z trenerką tańca sięgała zenitu, organizm Zillmann wystawił jej rachunek za miesiące życia w ekstremalnym tempie. Brutalna infekcja uderzyła z potężną siłą, zmuszając wioślarkę do całkowitej izolacji i rezygnacji z zaplanowanych wydarzeń towarzyskich.
Dla tych, co nie są na nadawczym, obwieszczam, że dzisiaj w nocy słyszałam orszak anielski, a nie była to cofająca hybryda C H R. Tak mnie wzięło, napisała na swojej relacji z właściwym sobie, ironicznym dystansem, dając jednak do zrozumienia, że stan jej organizmu był bliski krytycznego. Ta nagła przerwa w aktywności nastąpiła bezpośrednio po intensywnym okresie balowania na salonach i galach, co w środowisku sportowym interpretowane jest jako klasyczny objaw psychosomatycznego buntu organizmu, który domaga się regeneracji po bolesnych przejściach osobistych. Wszystko wskazuje na to, że ten zimowy weekend Katarzyna Zillmann spędzi w całkowitym domowym zaciszu, z dala od blasku fleszy, kamer i tanecznego parkietu. Fani z zapartym tchem zastanawiają się, czy u jej boku w tych trudnych chwilach walki z chorobą czuwa Jan Jalizer, co dla wielu byłoby ostatecznym, choć nieoficjalnym potwierdzeniem krążących doniesień o ich miłości. Niezależnie od charakteru ich relacji, u progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Zillmann udowadnia, że nawet najwięksi twardziele, zdolni do morderczego wysiłku na dystansie dwóch kilometrów, mają chwilę całkowitej bezbronności. Jej autentyczność w dzieleniu się gorszymi momentami, chorobą i emocjonalnym rozedrganiem tylko umacnia jej pozycję jako jednej z najbardziej ludzkich i prawdziwych postaci w polskiej przestrzeni publicznej. Kibicom i obserwatorom pozostaje trzymać kciuki, by orszak anielski szybko odleciał, ustępując miejsca formie, którą znamy z olimpijskich aren, oraz by Katarzyna odnalazła spokój zarówno ten fizyczny, jak i ten sercowy.